Eh, ngezaba tata na mono ntangu yandi ivanda kake sala na min. <laughs>
Geke salaka, tata nange mingi.
Ah, eli lolu la mono, muzo laka vekutuba.
Ukizina nge bingi lakamono. Ukizina nge bingi lakamono.
Etepe, Eli, what's the matter? Fighting will get you nowhere, Eli. Cut it out, kid. That ain't a toy. Eli.
Don't call me that! I'm not a kid. You hear me?
Enough.
On the battlefield, they use one another's nom de guerre. But here, we insist they use their real names. That hasn't sat too well with Eli. Or should I say, Unyoka ya Mbembe. He thinks his boys are letting us grown-ups walk all over him.
Rescue the two prisoners being held in a guard post to the southwest of Ngumba Industrial Zone. The targets are civilians, one male, one female. Apparently they're specialists sent out there to investigate infectious diseases. They were frequent visitors to that devil's house at Nzoia Badibulu. If you recover them, we'll finally be able to get first-hand accounts of what's been going on in that place.
No, no to witajcie po raz kolejny w Phantom Painie. Tym razem po wcześniejszej misji, gdzie przejęliśmy białą mambę, A K A L... L... Ilaja, o, A K A również znanego jako pierwszego z przeciwników, pierwszego głównego przeciwnika serii Metal Gear Solid, czyli Liquid Snake'a, tylko że w wersji młodej. No. Teraz mamy za zadanie natomiast dorwanie, yy, raczej uratowanie dwóch biologów, chyba biologów, którzy zajmowali się chorobami zakaźnymi
Map has been updated.
yy, w domu diabła, czyli miejscu, gdzie... A, no dobra, mało ważne. Co, tak mi spadło? What? Czemu mi to tak spadło? Nie wiem. Walnięte. No dobra, yy, tutaj. Dobra. Yy, do domu diabła, gdzie walczyliśmy z płonącym Wolgrynem z trzeciej części. I gdzie znaleźliśmy mnóstwo zmodyfiko-, modyfikowanych jakoś lu-, o, miny znalezione gdzie? Niedaleko. Akurat wjazdu, gdzie chciałem ten. Dobrze, że wziąłem ze sobą Didi. A, no i też Didi, właśnie. Dostał po przejś-, ponownym przejściu misji wcześniejszej, czyli z przejęciem właśnie wcześniej wspomnianego Ilaja. Yy, mogłem, można było znaleźć w jednym z budynków, yy, sprzęt do medyczny, który pozwalał na zaprojektowanie nowego sprzętu specjalnego dla Didi, który pozwala mu na przejmowanie, za, na wykorzystanie Fulton Recovery.
Tylko z tą różnicą, że w jego Full Team Recovery jest taki, że on nie może przejmować przeciwników, którzy są, na przykład mają ręce podniesione czy coś.
Arrived at your destination.
Nie, oni muszą być znokautowani, przykładowo pobici albo uśpieni.
Analysis complete.
Tylko ostatnio coś z Full Team Recovery chyba przynajmniej mi się dzieje dziwnego, ponieważ, o, przykładowo tego gościa tutaj bym przejął z przyjemnością, ale go nie mogę przejąć, ponieważ tak czy siak mi się później nie pojawi w bazie. Nie wiem, jakoś tak postaci z klasą wyższą niż A plus po prostu znikają mi, no tak znikąd.
Detected. Updated.
Nie wiem, czy to jakiś błąd na razie jest w grze, czy coś w tym stylu, ale po prostu irytu... O, są i lekarze. Ja też widzę, że mamy nieprzyjemny transport.
Analysis complete.
Check her face.
Enemy presence detected. The map has been updated.
You need to help her.
The map has been updated.
Huh. That's the target. Looks like we found him.
No i co, nie wiem, to jest, u mnie coś jest takiego czegoś, coś takiego się zaczęło dziać, że po prostu osoby z poziomem wyższym niż A plus, znaczy nawet w, w ogóle mi się nie pojawiają w bazie. Jedną nawet specjalnie wziąłem na plecy i wpakowałem do helikoptera, a i tak nie mam jej, nie wiem, coś, nie wiem, czy to jakiś błąd jest, czy, czy coś. Po prostu jakaś dziwna sytuacja się zdarzyła i nie wiem, czy to tylko u mnie, czy ten, ale bez sens jak się patrzy po prostu.
Enemy presence detected. Caution, rain approaching.
A, cwaniaki, maski gazowe mają. No co jest cholera? Nie mogę go trafić. Co jest? Trawę go... W trawę strzelam, czy jak? Jakieś durne to.
Mnie tu nie ma, wywalać. Na drzewo. A ten se idzie, robi wycieczkę. Dobry. Gdyby tamta dwójka nie miała masek gazowych, to bym to załatwił ten. Wszystkich bym uśpił.
Target extraction confirmed. Now extract the remaining target.
Bye.
Amazing, boss. Getting both prisoners out in that situation.
Has been updated.
Great work. Now exfiltrate.
<laughs> To jest dobre. I wziął. I gościa nie ma.
You gonna extract him?
To było jeszcze bardziej banalne niż co niektóre misje.
Extraction arrived at Mother Base.
Więcej mi czasami zajmują misje poboczne niż te. Niż te misje główne. Takie trochę... Hmm. Ja też się zdarzają misje, co to siedzę i siedzę nad nimi. Na przykład walka z tym tym. Ogniotwórcą.
Exfiltrated, exfiltrated hot zone.
That's it. You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy. Mission complete, boss.
Jej. W sumie... <laughs> E! Jeepa też mi zabrali? Będę teraz tak stał?
Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only.
Mm. Perfect stealth, no kill. Gdybym jeszcze tego bez tego refleksu zrobił, to bym miał może nawet o wiele lepszy poziom. Ale dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku z Phantom Paina. Ja widzę się z wami właśnie wtedy, więc na razie i cześć.
We placed the two targets in quarantine. They don't show signs of anything, but we'll monitor them just the same. If they had access to the Devil's House, I doubt they were sent there by some health organization. Cypher used them and would have eliminated them eventually, but we'll protect them here. They've agreed to that. After all, we helped them out of the country as promised. The mission's complete. But boss, they've been behind the curtains at Ngumba. They examined the patients there nearly every day. They told us the patients were being made to listen to voices on tape. But the male target added something interesting. He said he doesn't know what was on the tapes because there was no English version. Of all the voices that were shoved down those people's throats, English wasn't one of them.
The battlefield that long will have a negative impact on your health. Why not head back to Mother Base for a shower once in a while?
Hmm?
The boss is back. Let's go refuel and load up on artillery.
We're good to go, Chief.
What's the matter?
Stop this! Now!
What the fuck, you freak?
Give me a hand! Hold her still!
Dismissed. Payback for how they treated her.
Doesn't explain the others. She had every chance to kill them. Tighten security on her cell. This happens a second time, there won't be a third.